Siemanko, w dzisiejszym odcinku wymienimy sobie podłoża u 5 dorosłych samic. Więc co, złapiemy sobie je wszystkie i opowiemy sobie coś o niej, urządzimy ich nowe terraria. W sensie wymienimy i włożymy je do starych terrarium. No i jedna złapana. Teraz następna. Tu mamy drugą samiczkę Harpactira pulchripes. I druga samiczka złapana. Tutaj mamy jedną samiczkę Hapalopus formosus zakopaną. Ją sobie też złapiemy. Złapana. I mamy drugą samicę z tego gatunku. O, ta wyliniała. Kurczę, szkoda, że wyliniała, były dopuszczone, ale już stwardniała, więc można ją przełożyć. Dzisiaj nie powinno stać. I ostatnią samicą, jaką sobie dzisiaj przełożymy, będzie Sazimai. Wielka samica. Dobra, ja idę umyć pojemniki i zrobimy sobie zbliżenia i wystroimy pojemniki. Dobra, pojemniki mamy umyte, naklejeczki naklejone. Nasypiemy sobie świeżo zrobionego torfu. Dobra, jak pierwsze terraria dla Harpactir. Wsypujemy torf. W pojemnikach mamy torf. Damy im takie krzaczki, żeby sobie miały na czym zrobić rusztowanie dla sieci. Bo w tamtych pojemnikach, jak widzieliście, Nie pajęczynowały, a długo tu już były. Nie wiem, czym to było spowodowane. Bo ptasznik lubiący kopać. A wyglądają pojemniki jak nie tego gatunku. Przełożymy sobie je tutaj i zaraz zrobimy zbliżenia. Albo jeszcze posypiemy sobie to takim piaskiem czerwonym z gliną. Dobra, wrzucamy pająki i zbliżonka. Mamy samiczkę. No i co wam mogę o niej opowiedzieć? No to pochodzenie południowa Afryka. Szybki pająk z silnym jadem. A dorosła samica dorasta do około 5-6 cm ciała, 13 cm z odnóżami. Zaraz wam ją pokażę z bliska. Obydwie samice już w nowym domku. Tak się prezentują. Bardzo ładnie widać na tym czerwonym piasku. Fajny dodatek. Dobra, mamy następnego pająka. Sazimai. Pająk występujący w Brazylii, dysponujący słabym jadem i dorasta do 6-7 cm ciała. Dorosła samica. Zaraz wam go pokażę. Tak wygląda dorosła samica. Dawno liniała, więc nie ma takich ładnych kolorków, jak powinna mieć. Ale jakoś te helicery widać. Ten fioletowy na nóżkach, coś tam widać. No i zostały nam dwie samiczki. Hapalopus formosus. Występowanie Ameryka Północna. <clears throat> Słaby jad. Dorastają do około 5 cm ciała. I druga samiczka. Trochę mniejsza. Zaraz wam ją pokażę z bliska. Dałem jeszcze po kawałku korka i po kawałku listka. Tak wygląda mniejsza samiczka. A tak wygląda większa. Bardzo ładne pająki.